Świadomość tego, jak pracują sędziowie, czy jak wygląda, jak wygląda w ogóle praca sędziów, głównie polega jednak na doniesieniach medialnych, na pojedynczych, pojedynczych przypadkach. Jest to obraz w jakimś sensie, tak, takie przynajmniej tezy się pojawiają, że jest to obraz ułomny. Court Watch jest z jednej strony metodą badawczą z badań strażniczych, jest jednocześnie dla nas szczególnie jakąś, jakimś sposobem do tego, żeby zwiększyć świadomość społeczną w zakresie tego, jak faktycznie funkcjonują sądy, na czym polega sprawowanie władzy sądowniczej w społeczeństwie w najprostszy możliwy sposób, wykorzystując dostępne instrumenty, niekoniecznie organizując jakieś specjalne programy szkolenia i tak dalej, tylko przypominając społeczeństwu o tym, że mają prawo do korzystania z prawa do publicznego procesu. Ponieważ ta informacja, którą my roz, rozprzestrzeniamy w jakimś sensie, dociera do ograniczonej grupy osób, prawda, na nasze, na nasze szkolenia z kolei, nie, nie, nie przychodzą przecież wszyscy. Z drugiej strony dosyć często trafiają nam się takie, takie sytuacje, w których ktoś do nas się zwraca z prośbą o to, o to, żeby na jego rozprawie pojawili się obserwatorzy. Postanowiliśmy zrobić krok, który może połączyć jakby te, te dwie rzeczy i w efekcie zmienić sytuację w tym obszarze, to znaczy zmienić fakt, iż tylko cztery procent Polaków, jak wynika z badań społecznych, tylko cztery procent Polaków czerpie swoją wiedzę i opinię o wymiarze sprawiedliwości z własnego doświadczenia. Chcemy to zmienić. Chcemy to zmienić za pomocą bardzo prostego narzędzia, jakim jest Wokanda Obywatelska, i bardzo bym prosił, żeby, żeby przewinąć kolejne. To jest, to jest, to jest tak naprawdę projekt, który jest projektem wirtualnym, to znaczy nie zamierzamy, nie zamierzamy w związku z tym powoływać żadnej organizacji, nie zamierz, nie zamierzamy w związku z tym tworzyć żadnego, żadnego specjalnego bytu, organizować jakichś szkoleń i tak dalej. Ma to być po prostu miejsce, jakbyś Staszku mógł, yy, które, które w internecie będzie stanowiło miejsce spotkania tak naprawdę osoby, która yy, wie o jakiejś rozprawie albo chce zaprosić na daną rozprawę. To może być strona, to może być dziennikarz, to może być sędzia, który chce zaprosić na swoje rozprawy, o których wie, że na przykład one są ważne z jakiegoś powodu. Na przykład jest y, sprawa, która nikogo nie interesuje, nie zainteresowała mediów, tymczasem ona jest bardzo ważna ze względów społecznych, tak? Decyduje się o istotnych kwestiach dla danej społeczności lokalnej albo dla danej jakiejś grupy osób. Ten wyrok będzie miał znaczenie, ta sprawa jest istotna. Bądź też y, sprawa y, z jakiegoś innego powodu y, jest warta po prostu udziału publiczności, przekonania się tego, jakimi sprawami zajmują się sędziowie. Więc może to być też narzędzie, za pomocą którego to sędziowie, sądy właśnie docierają do społeczeństwa, zapraszając tak naprawdę na salę rozpraw. Narzędzie dla rzeczników prasowych, ale nie tylko, dla po prostu liniowych sędziów, tak? Bo ponieważ zgłoszenie można zrobić anonimowo, Nikt się nie obrazi, że Państwo zaproszą na, na rozprawę kolegi, tak? Jeżeli Państwo doszły właśnie takie słuchy, że akurat tam przydałoby się taką obserwację przeprowadzić, a sami nie mają Państwo czasu. Po drugie, jest to miejsce, gdzie każdy będzie mógł się zarejestrować po to, żeby otrzymywać informacje o tych właśnie zgłoszeniach rozpraw ze swojej okolicy, ze swojego miasta, bądź na swoje wybrane problemy. Tak? Czyli na przykład, jeżeli mamy stowarzyszenie, które się zajmuje w całej Polsce pomocą osobom, które starają się uzyskać dostęp do informacji publicznej, wszystkie sprawy, które się toczą w związku właśnie z udostępnieniem informacji publicznej, mogą być tutaj, tak nazwijmy to, otagowane i ktoś, kto się interesuje tym tematem, może uzyskiwać takie informacje. Jakbym mógł prosić Ciebie, Staszku, przewinięcie. Zgłoszenie rozprawy jest bardzo proste, wymaga tylko uzupełnienia formularza. On, te, te uzupełnienie tego formularza jakby zajmuje kilka, kilka chwil. Może źródłem informacji może być po prostu wezwanie na swoją sprawę, może to być też sprawa kogoś, kogo znam, może być to sprawa, o której nawet przeczytałem w gazecie i uważam, że ta sprawa wymaga większego zainteresowania albo wiem o niej. Poproszę kolejny slajd. Następnie te sprawy są dostępne publicznie po tym, jak fundacja, zespół fundacji je po prostu przejrzy, czy, czy nie zawierają jakichś na przykład wulgaryzmów, albo czy one są kompletne po prostu te opisy. Następnie one zostają umieszczane na, te, na tej stronie i każdy w zasadzie bez logowania się, bez żadnych podawania żadnych danych może przeglądać te wszystkie zgłoszenia, te wszystkie zaproszenia w sposób, który, który jest jakby najprostszy dla, dla publiczności, tak? Czyli najważniejsze miejsce, data, czas, o co w sprawie chodzi. Jak mógłbym prosić kolejny slajd. Detale tej, tej rozprawy mogą się, mogą się pojawiać nawet z dokładną mapką, tak żeby łatwo było trafić do danego sądu na, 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 daną, na daną rozprawę. Po to, żeby każdy mógł sobie po prostu taką informację uzyskać i na taką sprawę się wybrać. Jeżeli interesują mnie sprawy, bo chcę się interesować tym, jak działa mój lokalny sąd, w takim razie ja się rejestruję, zaznaczam sobie, że interesują mnie sprawy z Torunia bądź z Warszawy i dzięki temu na mój e-mail mogą przychodzić zgłoszenia, które się tutaj pojawiają. Nie wiem, czy jeszcze kolejny slajd pokazuje. W każdym razie ten, pod tym adresem już w tej chwili znajduje się działający w pełni funkcjonalny portal, który jest przeznaczony z jednej strony, tak jak mówiłem, dla każdego, kto chciałby zaprosić publiczność na swoją rozprawę, na rozprawę kogoś innego, jak i dla każdego, kto chciałby w tych rozprawach brać udział, ale po prostu nie wie, co wybrać, nie wie, co się dzieje w sądach. Trochę tak głupio pójść, prawda, do sądu i, i po prostu wejść na którąś pierwszą rozprawę, do czego my z kolei obserwatorów zachęcamy, ale wiadomo, że nie jest to, nie jest to powszechna wiedza, że na każdą rozprawę jawną można, można po prostu wejść, jeżeli ma się osiemnaście lat. Ten portal będzie to po prostu umożliwiał. Z drugiej strony jest to narzędzie, tak jak mówiłem, dla wymiaru sprawiedliwości, po to, żeby otwierać drzwi do sal rozpraw, mówić o tym, jakie są rozprawy, po to, żeby zachęcać mieszkańców do tego, żeby na te rozprawy trafiali. Czyli to jest właśnie miejsce, gdzie studenci prawa mogą uzyskiwać informacje w prosty sposób o tym, które sprawy są na przykład dla nich pouczające, prawda? To jest miejsce, w którym dziennikarze mogą się dowiadywać od państwa, od, od sędziów na, y, o terminach rozpraw, o, o, o ich przedmiocie i tak dalej w sposób publiczny, tak? Czyli nie dowiedzą się tylko ci dziennikarze, którzy mają dobre relacje z rzecznikiem prasowym, ale to również dziennikarze społeczni na przykład, prawda? Osoby interesujące się tym, co się dzieje w lokalnej społeczności. Więc jest to, jest to, jest to coś, z czym chcielibyśmy wyjść naprzeciw temu problemowi, tak? Problemowi tego, że Polacy ma, nie mają doświadczeń z wymiarem sprawiedliwości, a swoją wiedzę o sądach czerpią najczęściej z plotek albo właśnie z doniesień medialnych, tak?
Z filmów amerykańskich.
Bądź z filmów, które niestety kompletnie nie, nie odzwierciedlają naszej rzeczywistości prawnej też. Tak jak mówię, Wokanda już działa. Bardzo bym serdecznie prosił, żeby się przekonać samodzielnie, w jaki sposób można by ją wykorzystać, a, oraz o sugestie ewentualnie jakichś dodatkowych funkcjonalności, które, które Państwa zdaniem byłyby pomocne w tym, żeby właśnie realizować tą funkcję. Także mam nadzieję, że również Panu Prezesowi takie narzędzie umożliwi pokazanie mieszkańcom Warszawy, na przykład z jakim ciężarem na przykład spraw łączy się praca sędziego liniowego w Warszawie. Prawda? Mam nadzieję, że takie, taki, taki sposób wychodzenia w otwarty sposób do społeczeństwa również rozwiąże ten problem, o którym Pan mówił na samym początku. Tak? Mówił Pan o tym, że zaufania nie odbuduje sądownictwo bez pomocy władzy wykonawczej i ustawodawczej. Powiem szczerze, że nie wyobrażam sobie, że jakiś poseł powiedziałby takie same słowa w drugą stronę. To znaczy, że bez pomocy sędziów władza ustawodawcza w Polsce nie odzyska zaufania. Polacy mają bardzo złą opinię nie tylko o władzy sądowniczej, mają ogólnie opinię złą o władzy. Ale żadna z tych pozostałych władz nie ogląda się na sądownictwo i myślę, że sędziowie także nie muszą. To znaczy są samodzielną władzą, mają niezwykle ważną funkcję do spełnienia, społeczną funkcję. Nie, nie odpowiadają przed ministrem sprawiedliwości w tym zakresie, odpowiadają przed nami, przed społeczeństwem i tak naprawdę odpowiadają przed własnym sumieniem, ponieważ przyjmując tak naprawdę tą funkcję, biorą na siebie ogromną odpowiedzialność i realizacja tej odpowiedzialności jest między innymi zależna od tego, czy społeczeństwo będzie sędziom ufało, ponieważ tylko wtedy będziemy chcieli sądom powierzyć nasze spory i będziemy chcieli tak naprawdę też tym, tym, tym wyrokom jakby ufać i akceptować. To, o czym pan sędzia też powiedział, że w sali rozpraw zawsze jedna strona musi być niezadowolona. Pozwolimy sobie nie zgodzić się trochę z tym stwierdzeniem, ponieważ niezależnie od tego, jaki zapadł wyrok, inną sprawą jest to, czy jestem zadowolony z wyroku, ale inną sprawą jest, czy ja mam poczucie, że sprawiedliwość się na tej sali stała. To znaczy, czy ja zrozumiałem powody, dla których sędzia taką decyzję podjął. Problemem jest często właśnie nie samo podjęcie decyzji, ale sposób jej przekazania osobom, które, których ona dotyczy. I te pytanie, które, które pani sędzia zacytowała, często padające ze, stron, ze strony uczestników, no to ale tak już pani sędzio, tak, to, to wygrałem czy przegrałem, nie jest wcale czymś zaskakującym dla nas, ponieważ czasem spotykamy się z takimi sytuacjami, że w relacjach naszych obserwatorów wynika jeszcze uzasadnienia ustne, te ustne motywy podjęcia decyzji ograniczają się jednak do przytoczenia po prostu podstaw prawnych. I, i to jest rzecz, która przypomina gdyby decyzję swoją o zaaplikowaniu danej, danej, danej terapii lekarz Państwu uzasadniał, mówiąc po prostu łacińskimi określeniami tej, tej jednostki chorobowej. To jest równie zrozumiałe dla, dla zwykłych, dla zwykłych śmiertelników. Mamy nadzieję, że Wokanda Obywatelska i dzięki niemu większe zainteresowanie publiczności rozprawami zmieni tą sytuację w dwie strony. To znaczy również to, że na salach się częściej będą pojawiała publiczność, będzie taką zachętą dla sędziów i dowodem tego, że społeczeństwo się interesuje. Tak? Bo ja rozumiem, że to jest może być bardzo niemotywująca sytuacja, w której tak naprawdę uzasadniamy decyzje do osób, które na przykład mają wyrobioną opinię na nasz temat. Nie, to te decyzje zapadają jakby dla całego społeczeństwa i społeczeństwo się tymi decyzjami interesuje, a obecność publiczności mam nadzieję, że będzie to, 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 to potwierdzać. Także to jest, to jest rzecz, którą byśmy chcieli Państwu przedstawić i też przedstawić jakby do dyskusji, do, do ewentualnego, do ewentualnego rozwoju, ponieważ to jest, to jest projekt, który właśnie startuje i jesteśmy w stanie na pewno jeszcze w, w państwa, dzięki Państwa uwagom go ulepszyć.